Dzisiaj chciałem poruszyć kilka tematów, które są niezwykle istotne z punktu budowy relacji. Także słuchaj uważnie. Na końcu dostępny mój najnowszy kurs, także warto sobie też go pobrać. Przede wszystkim zauważyłem, że wielu facetów obiecuje sobie z kobietą zbyt wiele przed rozwojem relacji. To znaczy, poznajesz kobietę i dobrze wam się razem spotkało, tak naprawdę e, pocałowałeś ją, czy tam spędziliście miło czas. No i teraz pojawiła się taka sytuacja, gdzie ta kobieta mówi ci, że ona by chciała być z tobą na dłużej. Załóżmy, albo ty jej to powiedziałeś. I dopiero co zaczęliście się spotykać. Załóżmy, że się na to zgadzasz. No i nagle się okazuje, że po kilku tygodniach, miesiącach to, co było między wami, się wypala. Przychodzi życie, pojawiają się problemy w komunikacji, ona się obraża, ty do niej dzwonisz, ty się chcesz z nią dogadać i tak naprawdę dochodzi do sytuacji, gdzie ty już nie czujesz, że to jest to. Dlaczego? Bo sztucznie narzuciliście sobie presję na to, żeby być razem. Co mogło być na przykład uwarunkowane tym, że oboje szukacie kogoś bliskiego, ale widzisz, jak ty obiecujesz sobie z kobietą na początku, że powinniście być tylko dla siebie, to ty nie wiesz, czy ona jest dla ciebie. I ona nie wie, czy ty jesteś dla niej, tak? Bo się nie znacie, bo jeszcze się nawet nie sprawdziliście. Także to jest ten problem, którego często nie zauważasz. Ja myślę, że lepiej jak spotykać się z kobietami, to w taki sposób, żeby sobie nic nie obiecywać. Powiedz dziewczynie na początku, jak się poznamy, to zobaczymy, co dalej. Nie będę ci nic obiecywał, ty mi nic nie obiecuj, bo my się jeszcze dobrze nie znamy. I w ten sposób ta cała relacja jest dużo bardziej szczera, autentyczna i kobieta też często jest o wiele bardziej tobą zachwycona. Dlaczego? No właśnie dlatego, że jeśli się docieracie, jeśli się wzajemnie zaczynacie ekscytować, podniecać, no to sami dochodzicie do tego wniosku, żeby być razem, a jeśli nie, to się rozstajecie i nie ma wtedy żalu, pretensji, smutku, no bo w sumie nie byliście razem, w sumie to było tylko luźne spotykanie się. Wydaje mi się, że tak jest lepiej. Zauważ też, że niektóre kobiety dążą do tego, żeby koniecznie być z facetem w związku, bo dla nich to oznacza wyłączność seksualną i wyłączność faceta. I też łatwiej w ten sposób kobieta może przejąć zasoby faceta, oczywiście finanse czy twój majątek. Natomiast dla ciebie nie do końca to jest taka dobra opcja, bo jeśli ty od razu się koncentrujesz na jednej kobiecie, a wcześniej też nie miałeś dużo doświadczenia, no to oczywiście ty nawet nie wiesz, czy ta kobieta jest dla ciebie odpowiednia z charakteru, czy ona też będzie miłością twojego życia.
Czy cię w jakiś sposób do siebie przekona. Także weź to pod uwagę. Wielokrotnie widziałem tego typu sytuacje, gdzie mężczyźni, no niestety, pakowali się w tego typu związki. Dwa spotkania i już jesteśmy razem, tak? I bardzo szybko to potem pryskało, no bo rzeczywistość weryfikowała wasze oczekiwania, zamiary i tak naprawdę to, czy wy ze sobą się czujecie szczęśliwi, czy nie. I to jest ta potężna różnica, o której powinieneś wiedzieć. Jeśli ty spotykasz się z kobietą i pomiędzy wami nie ma szczerej chemii, zaangażowania uczuciowego z dwóch stron, nie czujecie się dobrze, ty nie podniecasz w pełni, ona ciebie, nie ma połączenia dusz, jak ja to mówię, połączenia emocjonalnego, to ta relacja kiedyś po prostu pryśnie. Ona się kiedyś wypali. Więc ja osobiście uważam, że nie warto sobie obiecywać z kobietą, że będziecie razem zawsze, tym bardziej na początku. Lepiej podejść uczciwie do sprawy i kobiety wtedy też lepiej na to reagują, tak? Kiedy powiesz dziewczynie, ja ci nic nie obiecam, wiesz, na razie to nam się fajnie razem rozmawia, co będzie, zobaczymy. Jak mnie do siebie przekonasz, to może jeszcze kiedyś z tobą będę, to może zwrócę na ciebie bardziej uwagę, kto wie, czas minie, to się okaże. I często wtedy padają komentarze ze strony dziewczyny, o, jesteś taki szczery, masz rację, to nie ma sensu. No bo one o tym wiedzą, tak? No niektóre wiedzą, a i tak mówią, że szukają związku, właśnie dlatego, żeby cię zatrzymać. I wtedy właśnie to jest ta manipulacja i radziłbym ci na to uważać, bo naprawdę się możesz wpakować w duży problem, którego właśnie nie rozwiążesz i nie będziesz wiedział, jak podejść do tej sytuacji. Także lepiej na to uważać. Więc w prosty sposób powiedz kobiecie, że zobaczymy, czy będziemy razem, to się jeszcze okaże. Wiesz, musimy się lepiej poznać, żeby pomyśleć o tym, czy spotykać się na dłużej, albo ja nawet nie jestem przekonany, żeby z tobą być. Zobaczymy jeszcze, co się okaże. Jest to dużo lepsze podejście. Następnie podsycaj emocjonalnie, seksualnie, całuj się z dziewczyną, baw się z nią i nie oczekuj niczego więcej. Nie myśl o niej godzinami po spotkaniu, nie wypisuj do niej, poczekaj, żeby to ona sama zaczęła więcej pisać. To jest niesamowite podejście, dzięki któremu kobiety będą się bardziej starać, dzięki któremu kobieta stopniowo zacznie się sama bardziej angażować. Zauważ, że często zachowujecie się dokładnie odwrotnie. Najpierw chcesz sobie obiecać dziewczynom, że jesteście razem, potem chcesz do niej coraz więcej pisać, więc jakby to jest odwrotność tego podejścia, która powoduje, że kobieta też bardzo szybko przestaje być tobą zainteresowana. Nie rób tego, bo to nie ma sensu. I jako skuteczny, atrakcyjny facet powinieneś właśnie być mężczyzną, który Najpierw pokazuje jej, że to nawet nie będzie dłuższa relacja, że ona się tutaj musi wykazać, postarać, żeby ci zaimponować, żeby cię zatrzymać. Następnie jesteś dla niej tą nagrodą, bo oczywiście jak ona spędza z tobą czas, to się doskonale czuje, przeżywa to wszystko i dochodzi do wniosku, że powinniście być razem cały czas, bo ty jesteś taki niesamowity, bo ty jesteś taki fascynujący. To jest podejście, dzięki któremu z pewnością kobieta będzie dużo lepiej się angażować. I tak jak mówię, bez stresu, bez naciskania na siłę, że musicie być razem. Jeśli kobieta próbuje ci to zrobić i mówi ci, jak mi nie obiecasz, że jesteś ze mną, to się z tobą nie spotykam, to jest szantaż. To od razu widać, że ta relacja będzie toksyczna, że ona wymusza na tobie bycie razem i, i to na pewno nie będzie zdrowe dla ciebie, dla tej relacji, więc nie możesz sobie na to pozwolić. Wyciągnij z tego wnioski, zostaw łapeczkę do góry i oczywiście polecam przemyśleć sobie to wszystko. Nie pakujcie się w relacje, które są bez sensu, gdzie ty musisz obiecywać kobiecie coś, czego nie jesteś pewien, brać z nią ślub czy yy, zamieszkać. Jeśli tego nie chcesz, to po prostu jej to powiedz. To po prostu zrób krok do tyłu i powiedz jej, że musisz się zastanowić nad tym, czy się z nią spotykasz dalej, yy, czy będziesz się z nią spotykać dalej w tej sytuacji. Ona też często będzie zaskoczona. Jest to dużo lepsze podejście niż takie ciągłe staranie się o kobietę, która cały czas grymasi, ma pretensje albo sobie wymyśla, że ty musisz być tylko dla niej. Ty nic nie musisz, ty możesz. Ja zawsze informuję kobiety w ten sposób. Jak się o mnie bardziej postarasz, to może kiedyś będziemy razem. Na pewno na razie nie jesteś u mnie na pierwszym miejscu. I to bardzo dobrze komunikuje mój system wartości. I co z tego, że niektóre kobiety się obrażą, niektóre będą mówiły, że im przykro. Nie powinno cię to w ogóle wzruszać, dlatego wyciągnij z tego dobre wnioski. Jeszcze tylko do czwartku, do północy można pobrać mój najnowszy kurs Jak chłodno traktować kobiety i pozbyć się wysoko wrażliwości. pięćdziesiąt procent taniej, polecam, bo świetna wiedza. Zdecydowanie najlepszy materiał, jaki nagrałem w ostatnim czasie. Wejdź sobie w tego linka kurs kropka uwodzenie w dzień kropka p l łamane przez W O i pobierz ten cały najnowszy kurs do czwartku jeszcze pięćdziesiąt procent taniej. Będziesz zaskoczony efektami stosując tą wiedzę i przestaniesz być wysoko uczuciowym gościem, który jest zdradzany, manipulowany przez kobiety. Genialna wiedza, polecam sobie to naprawdę pobrać. Natomiast to dzisiaj do północy możesz sobie pobrać kurs System Drania. osiemdziesiąt dwa procent taniej, świetny materiał, jak być tym draniem, który wzbudza ogromne pożądanie w kobietach, który ekscytuje kobiety. Pobierz sobie cały ten materiał pod spodem, przygotowałem dla Ciebie linka. Wejdź w tego linka kurs kropka uwodzenie w dzień kropka p l łamane przez promocja i zacznij być facetem, który Przestaje być miły, przestaje być kochany, staje się draniem, który bardzo silnie podnieca, ekscytuje kobiety. Też bardzo fajny materiał, pod spodem można go pobrać. To dzisiaj do północy osiemdziesiąt dwa procent taniej, polecam, bo wiedza zdecydowanie wartościowa. Korzystaj, zmień swoje życie. Wszystko, co jest potrzebne, jest dostępne poniżej, więc myślę, że warto wykorzystać taką okazję i kupić te dwa materiały już teraz. Do zobaczenia, cześć!